Dzień dobry, najmilsi. Ostatnio od kilku tygodni słyszę często takie pytania, które kierują do mnie nie tylko maturzyści, także pierwszoklasiści. Co pani stawia, co pani obstawia na tę lekturę, która będzie podczas egzaminu maturalnego? No i tutaj, moi drodzy, nie bardzo wiem, co odpowiedzieć na takie pytanie. A to dlaczego? Dlatego, że obecna formuła egzaminu, formuła od roku 2023, nie przewiduje takiej głównej lektury wiodącej. No chyba że tutaj mówimy o maturze na poziomie rozszerzonym, do czego przejdę później. Niemniej jednak, moi drodzy, taką lekturą wiodącą może być coś, co zdajecie podczas egzaminu ósmoklasisty. W wypadku matury w formule 2023 sytuacja wygląda odmiennie. Mamy bowiem dwa arkusze. Jeden arkusz z cyferką 1, jak już niektórzy z Was widzieli podczas matur próbnych, to dwa testy. Jeden test dotyczy czytania ze zrozumieniem i zawiera dwa teksty do 1000 słów, najczęściej na podobny temat. Natomiast drugi test, który jest oczywiście wyżej punktowany i ma więcej zadań, to test historyczno-literacki. I tutaj już, moi drodzy, możemy zacząć przewidywać, co się może zdarzyć, co obstawiam na niemal 99%. Natomiast arkusz numer 2 to dwa tematy do wyboru i jeszcze w tym roku żaden z tych tematów nie ma narzuconej lektury obowiązkowej. Natomiast maturzysta musi napisać minimum 300 słów i żeby przejść podczas sprawdzania tak zwaną bramkę, musi napisać te 300 słów na zadany temat i chociaż w części musi to być wypowiedź argumentacyjna oraz nie może w niej być tak zwanego błędu kardynalnego, który pokazuje po prostu, że zdający całkowicie nie zna lektury, o czym później. A zatem, moi drodzy, co mogę przewidywać? Jak pokazuje praktyka, pierwsza część testu, ten test czytania ze zrozumieniem na podstawie dwóch zestawionych ze sobą tekstów dwójki autorów, wychodzi jakoś maturzystom w miarę dobrze. To znaczy pytania, które się tam pojawiają, zawsze mają pewien standardowy charakter. Można oczywiście ze sobą porównywać postawy obydwu autorów. Często jest pytanie, czy pogląd wyrażony w jednym tekście znajduje uzasadnienie w tekście drugim. Jest oczywiście tabelka z pytaniami typu prawda, fałsz. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo nieraz pytania te są podchwytliwe. No i rzecz jasna, moi drodzy, tutaj ludzie sobie jakoś radzą. Może za wyjątkiem ostatniego zadania, które zawsze, ale to absolutnie zawsze pojawi się na arkuszu, to jest notatka syntetyzująca. Podczas jednego z ostatnich spotkań z maturzystami właśnie o to mnie pytano, czy notatka zawsze jest. Tak, notatka jest zawsze. I przypominam, że w notatce syntetyzującej 4 punkty można otrzymać za prawidłowe zestawienie ze sobą stanowisk obydwu czy obydwojga autorów, Następnie po tym zestawieniu wyrażenie jakiegoś przekonania, czy one są podobne, czy one są różne, o czym tak naprawdę te teksty są, no i jakiś wniosek. Musicie tutaj zmieścić się w liczbie słów pomiędzy 60 a 90. No i te 4 punkty również są możliwe, jeśli nie przekroczycie jakiegoś pułapu błędów językowych czy błędów ortograficznych bądź interpunkcyjnych. Tam tak naprawdę dopuszczalne jest zaledwie kilka, w związku z tym często ten jeden punkt zostaje zwyczajnie obcięty, więc można jeszcze dostać 3 punkty za prawidłowo napisaną notatkę. Zauważyłam jednak, że bardzo dużo osób pisząc notatkę nie uwzględnia w niej, który pogląd należy do którego autora, tylko piszą bardzo ogólnie o problemie. No i wtedy taka notatka jest od razu wyzerowana. Zawsze pamiętajcie, że poglądy łączymy z konkretnym nazwiskiem i artykułem. Trochę więcej problemów przynosi test historyczno-literacki. I moje przewidywania w tym zakresie, kochani, nie ulegają żadnej większej zmianie od ostatnich miesięcy. Wiadomo, że najwięcej zadań będzie z trzech epok: romantyzmu, pozytywizmu oraz z okresu Młodej Polski. Na co obstawiam? Jeśli pojawi się starożytność, czyli antyk, to obstawiam na przykład na cechy tragedii greckiej, bądź też zestawienie ze sobą pewnych postaw mitologicznych postaci. Ważne jest, żeby też przypomnieć sobie cechy gatunkowe, dajmy na to psalmu, bo także tego typu pytania były, czy też przypomnieć sobie treść i znaczenie Księgi Hioba bądź Księgi Koheleta. W przypadku średniowiecza z reguły, no cóż, testy, które już były, pokazują, że istnieją 3 rodzaje pytań, do których najczęściej się wraca. A więc można powiedzieć te postawy wzorcowe w okresie średniowiecza, czyli chrześcijański rycerz, władca oraz asceta, czym się charakteryzują i którzy bohaterowie reprezentują. Jeśli chodzi o motywy, to na pewno motyw Danse Macabre i motyw Ars Bene Moriendi. No i też oczywiście jakby coś takiego jak panegiryk bądź idealizacja, zarówno w antyku, jak i w średniowieczu idealizacja bohaterów danego utworu. W przypadku renesansu najczęściej pytania dotyczą Jana Kochanowskiego i tak naprawdę zetknąwszy się z nimi, zawsze, ale to absolutnie zawsze, chociaż pytania były różnorodnie sformułowane, pytano o postawę stoicką oraz epikurejską w jego utworach. Raz tylko zdarzyło się pytanie o cechy gatunku literackiego, jakim jest tren. Proszę też być ostrożnym, bo niezależnie od epoki możecie spotkać się z sonetem i trzeba będzie wyszczególnić jego cechy.
W przypadku baroku z reguły trafiają się pytania, które dotyczą tak zwanego konceptyzmu czy manieryzmu barokowego i tu trzeba na to uważać. Jeśli chodzi o oświecenie, są to bajki Krasickiego bądź fragmenty satyry i tu trzeba uwzględnić ich dydaktyczny charakter. Jeśli chodzi o romantyzm, to zawsze z reguły jakieś pytanie dotyczy trzeciej części Dziadów, Kordiana, Konrada Wallenroda. W przypadku pozytywizmu bardzo dużo zadań dotyczy Potopu i Lalki. Jeśli chodzi o okres Młodej Polski, spotykacie się z wierszami Tetmajera, Staffa czy też Kasprowicza, no i z fragmentem Wesela. Jeśli chodzi o okres dwudziestolecia międzywojennego, zadania dotyczą wierszy np. Skamandrytów czy awangardy krakowskiej, dlatego też dobrze jest powtórzyć sobie cechy poezji obydwu tych ugrupowań. No i rzecz jasna może być pytanie dotyczące przedwiośnia, ale bardzo rzadko się zdarza. W przypadku literatury okresu wojny i okupacji najczęściej zadania odnoszą się do różnego rodzaju informacji związanych ze Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall, czyli na przykład cechy reportażu, tak zwana deheroizacja postaci, demitologizacja. I może być również pytanie odnoszące się do innego świata, czy też do opowiadań Borowskiego, ale tam trzeba na przykład zwrócić uwagę na typ narracji, bądź też na generalne przesłanie, na przykład przesłanie innego świata mówiące o tym, czy rzeczywiście człowiek może być ludzki wyłącznie w ludzkich warunkach. Jeśli chodzi o literaturę współczesną, bardzo często wiersze dotyczą Stanisława Barańczaka, poety tak zwanego ugrupowania Nowej Fali, ale również trzeba zwrócić tutaj uwagę na dwie istotne cechy jego poezji, czyli na przykład czerpanie z nowomowy propagandy, wykorzystywanie też właściwości języka, no i poruszanie takich problemów bieżących, codziennych, istotnych dla przeciętnego człowieka. Myślę, że warto jeszcze wrócić na chwilę do okresu wojny i okupacji i przypomnieć sobie wiersze Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, bo 3 bądź 4 razy już zetknęłam się z zadaniem, które dotyczyło tychże wierszy. Wracając teraz do okresu literatury współczesnej, chciałabym zwrócić uwagę, że bardzo dużo zadań jest związanych z Markiem Nowakowskim i opowiadaniem Górą Edek. Były zadania związane z opowiadaniem Miejsce Stasiuka, profesor Andrews w Warszawie, Olgi Tokarczuk, no i oczywiście tango Sławomira Mrożka. Dlatego też przewiduję, że jeżeli już mają się zdarzyć jakieś konkretne zadania, to tutaj nastawiałabym się właśnie na te. Natomiast jeśli chodzi o arkusz drugi i tematykę wypracowań, to od pewnego czasu prześladuje mnie taka myśl, że należy się też mocno zastanowić nad napisaniem tematu, który dotyczy Rodziny, relacji rodzinnych, relacji rodzic-dziecko, tego, co dom rodzinny oferuje człowiekowi, jakie wartości człowiek z tego domu rodzinnego wynosi. Przy czym za dom rodzinny nie pojmujemy wyłącznie tego miejsca, w którym wychowuje się pojedynczy człowiek, ale także ojczyznę. Może być też temat, moim zdaniem, jeżeli już w tym motywie możemy poruszać temat tego, jak ten okres dzieciństwa kształtuje człowieka na przyszłość. To jest jedna z takich propozycji, które nieustannie krążą w moich myślach, jeśli chodzi o ewidentnie jakiś przewidywany temat. Natomiast w drugim przypadku myślę o czymś takim jak współpraca, czyli w jaki sposób wzajemna współpraca pozwala ludziom na osiąganie konkretnego efektu. No bo popatrzcie, w wielu lekturach, nawet w lekturach romantycznych, pokazane jest, że brak współpracy między grupą ludzi nie daje żadnych pozytywnych efektów. Takie nastawienie się wyłącznie na ja, na swój indywidualizm, niestety nie zawsze ma korzystne późniejsze efekty. Dlatego też ten drugi temat tak mi się jakoś wydaje. Natomiast ja absolutnie nie jestem ani jasnowidzem, ani żadną wyrocznią. I to jest takie przypuszczenie, które wyłoniło się w moich myślach na skutek czytanych tematów z różnych okresów i arkuszy maturalnych oraz dawanych tam propozycji. Dlatego też mogę się mylić. Natomiast jeżeli rzeczywiście będzie temat związany z rodziną bądź z relacjami w rodzinie, to oczywiście będę bardzo zadowolona, bo mnóstwo lektur oferuje swoje motywy, swoje wątki do tego, żebyście mogli się rozwinąć. Ja osobiście już w tym momencie trzymam za Was kciuki. Dziękuję Wam za ten udział w dzisiejszej lekcji i uwaga, za tydzień spotkamy się na wykładzie, kolejnym już trzecim wykładzie, który prowadzę wspólnie z WSB Merito. Zapraszam, na Facebooku Merito można się zapisać. To są oczywiście bezpłatne zajęcia, a już, moi drodzy, po 20, to jest bodajże 21 kwietnia, będziecie mogli zapisać się na specjalne wydarzenie. To jest Maturalny Dream Team i w ramach Maturalnego Dream Teamu, jak wejdziecie na stronę, można już kupić bilety na udział w 6-godzinnych kursach z podstawy i z rozszerzenia, które oferujemy i ja w ciągu tych 6 godzin jednego i drugiego dnia całkowicie skupiam się na Was i na Waszych potrzebach. Program tego wydarzenia znajduje się również na stronie Maturalnego Dream Teamu, także serdecznie Was zapraszam. Do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień.